Wczoraj wystąpiła taka mała awaria, a mianowicie się kabelek odczepił od zasilania od oleju i musiałem niestety wyciągnąć kanapę, wyciągnąć obudowę kanapy i dostać się do tych przewodów. Tu mamy zbiornik oleju, on z niego wychodzi wężyk z tyłu koło koła, pod spodem jest wyprowadzony i wychodzi aż tutaj pod plastikiem tej obudowy, która też tutaj osłania prawdopodobnie bak od błotnika, nie wiem, ale ten wężyk tutaj prowadzony idzie aż koło statora i tam pod stator wchodzi. No i ta złączka tutaj się rozłączyła, ja kabelek ucięłem, połączyłem, jak to powiedzieć, skróciłem lekko i połączyłem w innym miejscu, żeby to nie wysuwało się i teraz nie ma prawa się wysunąć. No i trzeba to wszystko teraz skręcić i prawdopodobnie będzie chodził i pojedzie na przegląd. I miejmy nadzieję, że będzie jeździł jeszcze długo, a jak będzie okazja, to się powymienia pewne elementy już zużyte karoserii. Pozdrawiam i zapraszam do filmów tam u góry.